Cześć, cześć, witam. Z tej strony kanał Wszystko dla Polski. Dzisiaj postanowiłem nagrać sobie taki krótki odcinek, gdzie pokażę Wam moją kolekcję kart Pokémon, moje powtórki możliwe, że Wam pokażę, choć mam ich sporo trochę. Będzie przerwa na powtórki, więc pod koniec możemy to zrobić. Więc nie przerywajmy, tylko zaczynajmy. Na początku zaprezentujemy mój album piłkarski. Znaczy nie piłkarski, Jezus, co ja mówię, Pokemonów. No, nie przedłużajmy, tylko zaczynajmy. Tutaj na początku moje złote karty. Tu Pikachu 80 HP. Tutaj HP 80 Pikachu. A druga moja złota karta to jest Mewtwo 280 HP. Dobra, przewracamy na drugą stronę, gdzie mamy pioruny. Tutaj mamy całą stronkę, taką całą i już prawie całą. Brakuje, znaczy nie całą, tylko prawie całą. Brakuje mi tylko tutaj jednej karty, brakuje mi do całego klubu. Więc nie przedłużajmy, tylko przewracamy na drugą stronę, gdzie mamy liściaste, moi drodzy. Mamy cały klubik, tak jak tutaj mamy akurat, nie mamy żadnych braków. Oczywiście tylko mamy cały klubik. Tutaj cały. Dobra, przewracamy na kolejną stronę. Na kolejnej stronie mamy wodne, też również całe. Proszę Państwa, na razie dwa całe kluby. Dobra, kolejny będzie mroczny, chyba tam mroczny. Nie znam się tak bardzo na Pokemonach, ale zbieram karty. Mroczne prawie całe. Gengara mam na powtórce też. Ale powtórki nadejdą. Teraz obracamy na pięście, chyba jakoś tak. I tu też również całe. Tutaj mamy całe. O nie, tu nie mamy całego. Kurde ludzie, bo ja już mam tyle tych kart, to około 100, że ja nie zwracam uwagi, że tu miałem podwójną. Więc już tutaj dajemy. Tu mam ogólnie prawie całe, jedną stronę, tylko tu jest brakuje karty. Kolejne oczne.
Tutaj prawie całe, brakuje jednej karty. Tutaj karty brakuje. No, tu też całe. Kolejna strona, gwiazdkowe. Tutaj włożyłem sobie Pikachu, bo mam go na powtórce. I tak na szybko na lekcji pani nie widziała, włożyłem sobie kartę, bo się wymieniłem z kolegą. Tutaj ogniowe. Jedna strona cała tylko, a tu brakuje ogólnie do całego klubu. Tylko tu, tu i tu. Więc kolejna strona. Nie wiem, jak to się nazywa. Tutaj jedna potargana, bo znalazłem w krzakach taką kartę. Tu prawie, no, brakuje siedmiu kart do całego klubu. Tutaj mamy cel z takimi oto znaczkami. Takimi. No. Następnie mamy, o, taki jest mój chyba najlepszy z tych. A na drugim miejscu chyba jest ten, co nie? Napiszcie, jaki u Was jest najlepszy. Tu mamy entrenadorów, mamy kulę, a tu mamy trenerów. Mamy tylko trzy. Tutaj mamy takie lekko złote. Mamy Inteleon, Celebi, Metagross, Tapu Koko, Mew i Slowking. Tutaj cała rainbowowa. I oczywiście czarne karty. Mamy jedną na powtórce, chyba właśnie tą. I przechodzimy do powtórek. Na powtórkach mamy takiego Pikachu, takiego tego i takiego tego. To są na razie moje trzy powtórki, co miałem pod ręką. I teraz dajcie chwilkę i przechodzimy i karty będą leżeć. Dajcie 3 sekundki. Raz, dwa i trzy. I już połowa moich kart. Oto tu mamy połowę moich kart. Jeszcze tyle zostało. Je pokażemy na kolejnym odcinku. To będzie premiera, więc chcecie wpaść na powtórki, to wpadajcie. Ale tu mamy moje powtóreczki, trochę ich sporo. Ja mam najwięcej chyba kart z mojej całej klasy ogólnie. I spodoba Wam się filmik, walnijcie łapkę w górę, subki i wpadajcie na premierę. Pa, cześć, nara.